Halo, halo, kolejny odcinek z Izaka się szykuje. Tyle. W temacie do powiedzenia. No. Gramy sobie na hardzie. Spróbujemy odblokować kolejną postkę. Jak się uda, to fajnie. Jak się nie uda, to tego nie wrzucę po prostu. XD. Okidoki. No. Bo to tak to wygląda, no. Klasyczny gaming Izaka. Ja pierdolę. Ale nie wiem, ile mam HP. Okej. Tam chyba szansa na Devil Rooma, nie? Trzeba pójść. To idę tam idę. Powiedzmy, nie? No jednak nie było szansy. Kurwa.
Dobra, idziemy na bossa. Larry Junior, dobrze, dobrze, widzowie. Nie mogę po prostu. No, tak będę kurwa strzelał tej. Dobra, nie ma Devil Rooma. Super. Regeneration plus HP up. Fajnie, fajnie, może coś będzie z tego. A może nie, zobaczymy. <clears throat> Okej. Pójdę tam później. Magincia. Mech. No chciałem to zrobić trochę lepiej, ale nie wyszło. Okej, dobra. I idę tutaj do tego rooma, bo jest szansa na Devila. Jednak ta szansa została zmarnowana przeze mnie. To cholera. Nie wyszło. Ajajajajaj. Nie wyszło. Okej, dobra. Trochę damage'a dostali pewnie. Super, super. O kurwa. No i szare serce, zajebiście. Kurwa, mój mózg. Bra. Bra. Okej, tu możemy to rozwalić. Mamy dwa klucze, więc jakby nie skrzynka będzie zajebiście, no. Okej, może być. No. Więc tak, sorry, jak trochę będę się dziwnie zachowywał, bo nie wiem, czy to wrzucę. XD. Bo wiecie, bo to jest testing aktualnie, czy w ogóle mi to działa, bo sobie trochę ustawienia w OBS-ie pozmieniałem, więc inaczej To jakby może być po prostu chujowa ten jakość też przez to. Więc jak słabo to wygląda, to sorry. Następnym będzie lepiej. Dobra. To dzięki, kumpel. Tak, nie pójdę do shop, albo pójdę do shopa. Tylko po bossie. Po bossie pójdę do shopa. Więc tak. Co to jest? Co to jest? 10 bomb. Super. Przyda mi się. Może jak monster na przykład trafi się, bo łatwo go zbombować akurat. Więc jak się trafi monster, będzie fajnie i też fajnie, jak dostanę deala z diabełkiem, bo lubię. I lubię też, kurwa, zdobyć jakąś postkę nową, nie? Idealnie. Jeszcze monster mi się wszedł. Kurwa, nie tak. Dobra, i chyba z panem się żegnamy. Nie, teraz nie ma szans, że to rzucę. Oby nie było Devil Rooma. Widzowie! Jednak będzie. Dobra, będzie to wrzucone. Sorry, że ktoś do mnie dzwonił. X kurwa D, albo to wytnę, wyjebane. Mamy kolejną postać. Nie planowałem jej zdobyć. To lecimy dalej. Ja pierdolę. Wrzucę to. Będziecie mieli. Kurwa, no nie chciałem akurat. Dziś nie chciałem. Mam się wjebał ten Devil Room jakiś. Więc będzie testing Azazelka. Ja mam 50 klatek, więc no. Zajebiście, po prostu.
Mech. No ładne lagi mam, no. To jednak, widzowie, no, będzie cienko. Dobra, otwieramy wszystkie te roomy. Nie wiem, co to jest, za medal. Dobra, dzięki. Super, super pokój. I mamy ten, niby nieśmiertelność. Dobra, idziemy tak. Więc no, trochę XD. Dzisiaj taki odcinek dosyć niespodziewany chciałem zrobić. Się udało, no co. Ale no i laguje strasznie ta gra. Okej, te kurwy. Nie wiem, czy oni jak... Da się jakoś ten, żeby otwierali się? Nie wiem, bombę im rzucę, wyjebane. No i to chuja daje. No. Coś tu jest? Nie ma. Dobra. O kurwa. Także ten. Zdobyliśmy kolejną postać i chyba jeszcze mi zostały dwie. Bo jeszcze jest ten. Jeszcze mi Samson został i Eden. Z tego co pamiętam. Więc to fajna informacja. Biorę pigułę, health up, super. To mi się podoba. Okej, jedno serce straciłem od tych pierdolonych kolczaków. No i umarłem se. XD, dobra. To było tyle w tym odcinku. Taki szybki odcinek niespodziewany był. Ale patrzcie na to. Pyk, Azazel odblokowany. To jeszcze zostały dwie postacie? Nie, trzy jeszcze. Judasz. Tak, raz.
Dwa, trzy. Czyli trzy postaci mi zostały jeszcze do odblokowania. Także to mam tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podoba. Jak się podoba, to daj łapkę. Jak się nie podoba, nie dawaj nic. I nara. Papa. XD.